dwadzieścia minut zostało do siedemnastej.
Warszawa żyje latem. Wakacje z Radiem Plus.
Wakacje to czas poznawania i nauki języków obcych. Zdarza się, że urlop przeznaczamy na pouczenie się słówek, a czasem też na kurs języka obcego. Co ciekawe, coraz większą popularnością cieszą się języki azjatyckie. Marta Komorowska.
Natalia i Kamila w wakacje szlifują język japoński i koreański. Pierwsza uczy się sama w domu, druga rozpoczyna kurs.
W moim przypadku jest to czas nadrabiania zaległości, bo tak naprawdę jeżeli chodzi o język, to jestem samoukiem. Więc to jedyny czas, kiedy mogę tak naprawdę poświęcić sto procent na język.
A skąd ta motywacja, żeby się uczyć?
Miłość do języka po prostu.
잘 가. 잘 가.
Praktycznie codziennie staram się jak najwięcej, czy słówek, czy, czy alfabetu.
Ale japoński to też kaligrafia.
Tak, staram się z jakichś książek dla, dla podstawowych, coś, mhm. aby cokolwiek robić po prostu. Koleżanka chodzi na koreański.
Skąd ta Korea?
Przez, przez kulturę, przez, przez po prostu przez ludzi.
Jak się planujesz uczyć albo jak się uczysz?
Aktualnie uczę się sama po prostu z książek. Teraz mam zamiar pójść na kurs.
실례합니다.
Chiński kurs podstawowy ktoś wypożycza?
Cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem.
Naprawdę?
Naprawdę.
A kto wypożycza takie książki?
Nasi studenci.
Mówi Aneta Wielikow z Poliglotki, czyli Biblioteki z literaturą obcojęzyczną przy ulicy Nowolipie dwadzieścia.
Miałyśmy kurs w zeszłym roku też prowadzony poprzez naszą wolontariuszkę i cieszył się bardzo dużym zainteresowaniem.
对不起，谢谢。
Tu jest jeszcze japoński.
Tak, trochę też japoński, koreański, te wschodnioazjatyckie, no pojedyncze to są egzemplarze, ale w większości to jest tutaj ten chiński.
Japoński nie gryzie.
Kraj chyba ciągnie, ciągnie do tamtej strony nauka. Też mamy osoby, nasze, naszych czytelników, którzy wyjeżdżają tam na studia.
Wakacje to też czas początku przygody z nowym językiem.
Jak byłam pierwszy raz we Włoszech, to jednak tak zaczęłam bardziej lubić ten język i tą kulturę i myślę, dlatego też że zaczęłam się uczyć tego języka.
Materiały potrzebne do nauki języków obcych można znaleźć właśnie w bibliotekach miejskich.
Staramy się mieć literaturę dla każdego i to literaturę w formie tradycyjnej, czyli książkowej, ale również audiobooki do odsłuchu, a także kursy językowe na płytach C D.
Mówi Anna Grędzińska, dyrektor Biblioteki Publicznej na warszawskiej Woli.
Oprócz najbardziej popularnego języka angielskiego oferujemy literaturę w języku niemieckim, francuskim, szwedzkim, norweskim, duńskim, czeskim, włoskim i chińskim.
Zamierzamy także zakupić literaturę w języku wietnamskim i ukraińskim.
To jest i obyczaj, i trochę do pośmiania się pozycja, zdecydowanie wakacyjna.
Taka wakacyjna książka.
I tak jak pani widzi, jest oznaczona zakładką, że jest dostępny również audiobook, więc możemy sobie też wypożyczyć audiobook i czytać i słuchać jednocześnie.
No to ja bym poprosiła, bym wypożyczyła.
No bardzo proszę.
Według ustawy o bibliotekach korzystanie z ich zbiorów jest bezpłatne. Marta Komorowska, Radio Plus.
Reklama.
Codziennie świeże i zdrowe warzywa są na wyciągnięcie Twojej ręki i to jeszcze w takiej cenie. W sklepach Netto do środy pomidory malinowe kosztują tylko dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za sześćset gramów. Tak jak lubisz, by było zdrowo, świeżo i w świetnej cenie. Pomidory malinowe w Netto dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za sześćset gramów. Netto. Więcej za mniej.
Ania, mówiłaś ostatnio, że uporałaś się z nieregularnym wypróżnianiem. Ach, mnie też dopadło.
Rzeczowej, a nie finansowej, pisze Rzeczpospolita. Bony zamiast gotówki w czerwcu dostało blisko tysiąc osiemset rodzin, co oznacza, że od grudnia przybyło ich blisko sześćset. Holender Danny van Poppel z ekipy Sky wygrał piąty etap kolarskiego Tour de Pologne z Nagawczyny do Rzeszowa. To był najkrótszy odcinek tegorocznego ścigania, miał jedynie nieco ponad sto trzydzieści kilometrów. Na prowadzeniu umocnił się dwukrotny mistrz świata Słowak Peter Sagan. A dziś rozpocznie się decydująca faza siedemdziesiątego czwartego Tour de Pologne. Do szóstego etapu kolarze wystartują z Wieliczki, metę wyznaczono w Zakopanem.
Wiadomości z Warszawy i okolic, Łukasz Borowicz. Już po raz czwarty osoby bezdomne, które mieszkają na ulicach Warszawy, wyruszą w pieszej pielgrzymce na Jasną Górę. Towarzyszyć będą osobom niepełnosprawnym. By jednak mogli wyruszyć w drogę, potrzebna jest im pomoc, mówi Edyta Foryś z Fundacji Kapucyńskiej.
Pomagamy wszystkim panom, którzy chcą wyruszyć, a tych osób będzie około